<sighs> Czasami trzeba to nagrać. Także witam was w tym... Także witam was w tym kolejnym filmie. Dzisiaj mam taki bardziej krótszy film, ponieważ dzisiaj chciałem powiedzieć praktycznie, że nie będzie dzisiaj, że drugiego filmu się nie pojawi, gdyż już jest bardziej późno w nocy. Nagrywam to przed praktycznie 22. Także no, dzisiaj praktycznie powiem, co dzisiaj to będą praktycznie, co będzie nagrywane. Pokémon Unite w ogóle, o co chodzi? Czemu w ogóle ta gra jeszcze nie wyszła na telefony? Nie wiem, nie znam praktycznie daty, kiedy wyjdzie, ale mam nadzieję, że wyjdzie jeszcze w wrześniu. Także no, trochę smutek, ale jeszcze mogę przeżyć praktycznie przez ten tydzień. Mam nadzieję, że się pod koniec tego tygodnia, mam nadzieję, że Pokémon, że ta gra wyjdzie. I po prostu będę mógł z tego nagrywać, ponieważ ta gra mnie praktycznie od samego trailera zaczęła praktycznie interesować, że po prostu ta gra jest fajna, bo to w sumie kto by nie chciał patrzeć, jak gość gra w Pokémon Unite, Pokémony. Przecież Pokémony i Pokémon Go praktycznie może to się pojawi na kanale, ale nie często. Jeden film na miesiąc. Po prostu Pokémon Unite mi się praktycznie prawie, znaczy Pokémon Go mi się znudziło, gdyż po prostu jest chodzenie, a takich filmów praktycznie rzadko mogę rzadko zrobić, ale także no. W sumie wam praktycznie powiem wam, że to jest taki krótszy film, jeden z najkrótszych, także no, to było na tyle. I z wami był Kuba Lis. Trzymajcie się do następnego filmu. Na razie. Tu, tu.